Cześć, witam wszystkich serdecznie. Tutaj Ania z Modnego Sklepu. Dzisiaj chciałam Wam pokazać e, koszulki firmy Martex. Myślę, że dobrze Wam już znana firma Martex, e, całkiem niedaleko, e, z Legnicy. Chciałam Wam pokazać te dwie koszulki. Są to koszulki na długi rękaw. Robi się chłodno, więc myślę, że warto coś założyć zawsze pod spód. A <clears throat> zobaczymy, jak ta koszulka się prezentuje, bo może się okazać, że wygląda równie dobrze i nie ma po co jej chować. Prawdę powiedziawszy, oglądam ją pierwszy raz. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, występuje od S do L w bardzo szerokiej gamie kolorystycznej. Tutaj w tej chwili mam taki delikatny niebieski i kolor klasyczną biel. Jak widzicie, koszulka wykonana w stu procentach z bawełny. Bawełna jest tak delikatnie prążkowana. Sam dekolt wykończony jest taką lamówką, bardzo ciekawą, przyjemna w dotyku. Tak jak wspomniałam, jest to koszulka na długi rękaw. Rękawy również są obszyte tutaj lamówką. Jest to koszulka o prostym kroju. I powiem Wam szczerze, że prezentuje się bardzo fajnie. Zobaczmy jeszcze z tyłu. Tył zupełnie klasyczny. Myślę, że sprawdzi się idealnie na te chłodne, jesienne dni.